Siemanko widzowie! Dziś troszkę złożymy sobie te elementy wszystkie. Tu już jest ściana cylindra posmarowana. Będę nakładał odrobinę pasty, bo, ponieważ te elementy to są zamienniki, boję się o ich nieszczelność. Tylko wał tu jest oryginalny, uszczelniacze w zamienniku, tłok w zamienniku, misa w zamienniku z innej parafii, tłok z cylindrem w zamienniku z innej parafii. Dlatego, mimo że po wstępnym splanowaniu tych powierzchni, postanowiłem nałożyć wszędzie niewielką ilość uszczelniacza. Nie jest to zgodne ze sztuką, jednak przy takich starych pilarkach i takich wynalazkach nie ma co ryzykować nieszczelności. Lepiej odrobinę tego uszczelniacza nałożyć. No i misa wygląda mniej więcej tak. Tu, jak pamiętacie, był taki rowek. W oryginale tego rowku nie ma. Tutaj występuje w zamienniku, coś takiego jak w Stihlu. Także uzupełniam ten rowek z delikatną kurką. I tutaj te krawędzie właśnie pod uszczelniacze. I tak samo właśnie zrobiłem w cylindrze. Tam właśnie. I tutaj cienką warstewkę. I tutaj wszędzie na tych krawędziach. I będziemy to sobie teraz składać. Mam nadzieję, że się fajnie to wszystko zjedzie i nie będzie żadnego z tym problemu. Pamiętajcie o kierunku pierścieni, jeśli chodzi o zamki. Ustawcie zawsze przed wkładaniem czegoś takiego je na zamkach. I teraz, jeśli chodzi najczęściej zamki, do strony gaźnika. Powinna być strzałka do strony wydechu, jednakże ten tłok takiej strzałki nie posiada. Sprawdźcie, czy macie zabezpieczenia. Jak widać, z dwóch stron są. I zakładamy. Bądźcie przy takiej czynności bardzo ostrożni. Coś tam się zagłębiło. Chyba obydwa pierścienie są. Teraz warto sobie rozsunąć uszczelniacze maksymalnie do krawędzi i starać się je właśnie tutaj posadowić. O. Jak ja to robię? Tutaj warto zrobić to właśnie w ten sposób. Przyciskając tutaj, wkładam sobie tu, o. I żeby ten wał był, i żeby te uszczelniacze były dosunięte do krawędzi właśnie w ten sposób. I teraz przechodzi na to misa korbowa i możemy wjeżdżać tym do obudowy.
Tak tutaj to wygląda. Coś takiego. I to już muszą nam dociągnąć śruby. I tym sposobem nam to już ładnie siedzi. Dobrą praktyką jest, jeżeli już sobie taką pilarkę skręcamy, żeby to miało ręce i nogi, usunąć nadmiernie wysunięty silikon, który się już nam tutaj pokazuje, czy tam pastę uszczelniającą, bo ja tego nie lubię. O, prosty sposób, na bieżąco. Ja to robię od razu. W taki sposób. Nie ma tutaj, tutaj tego jeszcze dużo. Tylko troszeczkę tutaj gdzieś tam wyszło miejscami. I tak samo z drugiej strony, jeżeli gdzieś coś tam widzicie, warto sobie to tutaj dyskretnie usunąć te nadmiary i wtedy to fajnie, schludnie i czysto wygląda. Teraz tak, jeżeli takie coś przekręcacie, czyli serduszko, silnik, warto takie śruby właśnie kręcić na krzyż. Raz jedną, raz drugą. Element Wam się zaczyna łączyć. Obserwujecie Wam, jak Wam się to łączy. Równo sobie dociągacie na krzyż te śruby. I jeżeli już ten właśnie silikon pasmo uszczelniające zaczyna Wam się wydostawać, warto sobie taki proces zatrzymać na około piętnaście minut, żeby to troszeczkę stężało, żeby cała pasta nie została wyciśnięta i następnie dokręcić zgodnie z wymaganym momentem dokręcenia tych śrub lub na wyczucie. W tej sytuacji ja to kręcam to na wyczucie, ze względu na to, że akurat nie mam serwisówki do tego modelu. No i partner powoli jest ubierany. Wężyki na razie pozostają w takim stanie, jakim są. Łącznik już jest przykręcony. Nowa uszczelka pod łącznikiem. Dwie tutaj nowe śrubki. Delikatnie posmarowałem pastą uszczelniającą pod uszczelkę, żeby nie było wątpliwości, czy coś tam jest nie tak. Nowa sprężyna, też przykręcona do nowego cylindra. Silnik już jest przykręcony. Mamy już koło magnesowe, ustawioną cewkę na zero przecinek dwadzieścia pięć milimetra. Jak Was ciekawią szczegóły, co jak mniej więcej robię w, takim, w takiej pilarce dokładnie jak ta, to podlinkuję Wam w komentarzach film do takiej pilarki identycznej jak ta, gdzie wszystko pokazywałem po kolei. Jeżeli coś mi tam umknęło, no to być może, że wspomnę o tym tutaj, a jeżeli nie ma czegoś tutaj, to znaczy, że prawdopodobnie jest tam. W tym miejscu do cylindra powinna przychodzić specjalna spinka. Jednakże tej spinki tu nie było. Ja nawierciłem tutaj otwór, tam go widać, o.
Te przewody tam są wciśnięte w środek między żeberka, tak jak to mniej więcej powinno być. Ten przewód wysokiego napięcia został zaizolowany właśnie taśmą izolacyjną i tutaj został przypięty do cylindra, żeby już nie dotykał koła magnesowego. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. Cewka właśnie przykręcona. Wydech tak samo, już jest przykręcony. Oczywiście uszczelka, wszystko jak powinno być, wszystko nowe. I powoli to już zaczyna wyglądać. Tak wygląda to już z tej strony. I założymy sobie chyba nowy, zobaczymy wychwytnik, albo tego podprostujemy i zobaczymy ostrogę też chyba wyprostujemy. Zobaczymy, jak to wygląda. Wychwytnik jeszcze nie jest zły, ale ostroga do prostowania. I teraz zajmę się gaźnikiem. Jak wygląda gaźnik, moi drodzy? Gaźnik nie mógł pracować w tym stanie. Zobaczcie, co jest z tą membraną. Ja ją tylko docisnąłem tutaj i ona tak już mi została. Ona w ogóle nie pracuje. Ja sobie tutaj ściągnę. Nie mogę nawet jej tutaj. Słyszycie? Zobaczcie, co się dzieje. Teraz ja ją wezmę do góry. O. Tak wygląda membrana. Także to nie ma prawa pracować. Gaźnik zaraz odłożę na półeczkę. Spryskam go środkiem do czyszczenia gaźników. Niech się odmoczy. Tu troszeczkę zanieczyszczeń w sitku też widzimy. O, tam co nieco, co nieco. Też coś tam jest, ale nie jest źle. Także gaźniczek do czyszczenia i montażu. No i gaźniczek został ładnie wyczyszczony. Nowe membrany wpadły. Sitko zostało stare. Stary zawór iglicowy wraz z tym języczkiem. Wszystko zostało pięknie wypłukane. Dysze są ustawione tutaj wkręty regulacyjne na półtora obrota je, obrotu jedna i druga. Gaźnik przygotowany do montażu. I w następnym odcinku zajmiemy się właśnie montażem gaźnika. Skręcimy już go w miejsce do kupy i będzie próbne uruchomienie. To tyle na dziś. Trzymajcie się. Hej!